Moda na streamowanie trwa w najlepsze. To już nie tylko gry, ale i poradniki, vlogi czy scenki z życia. Wspólny mianownik? Oczywiście kamerka. Od niej zależy przecież jakość materiałów. A jaką wybrać, by na pewno spełniała nasze oczekiwania? Oto pięć kamerek internetowych, które idealnie nadadzą się do streamowania. Ktoś mówił, że kamerki do streamowania są drogie? Hm. No to chyba nie widział Creative Lifecam Sync H D. Owszem, w tej cenie mamy jedynie siedemset dwadzieścia p i trzydzieści klatek na sekundę, ale na początek przygody ze streamowaniem to w zupełności wystarczy. Wbudowany mikrofon z układem redukcji szumów dba, by rejestrowany dźwięk był odpowiednio klarowany, a funkcja Plug and Chat pozwala korzystać z kamerki bez potrzeby instalacji dedykowanego oprogramowania. Jest tu też opcja błyskawicznego udostępniania nagranych materiałów na Facebooku bądź YouTubie za jednym tylko kliknięciem oraz możliwość ustawienia kamerki tak, by zdalnie monitorowała to, co dzieje się przed jej obiektywem. Choć Microsoft Lifecam Cinema ma już swoje lata, to wciąż pozostaje jedną z najchętniej kupowanych kamerek internetowych. Swoją popularność zawdzięcza jednak nie tylko przystępnej cenie, ale też niezłej jakości nagrań. Maksymalna rozdzielczość to co prawda jedynie siedemset dwadzieścia p, ale dzięki technologiom True Color i Clear Frame, które dbają o odpowiednie naświetlenie i eliminację ewentualnych szumów, rejestrowany obraz jest naprawdę dobrej jakości. Do tego dochodzi jeszcze niezły autofokus, funkcja śledzenia twarzy oraz przyzwoity szerokopasmowy mikrofon z wbudowanym układem redukcji szumów. Zdaniem wielu streamerów Logitech H D Pro C dziewięćset dwadzieścia to najlepsza kamerka do transmisji strumieniowych. Dlaczego? A choćby ze względu na możliwość nagrywania w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p i to bez utraty płynności w stałych trzydziestu klatkach na sekundę. Co więcej, podczas streamowania można tu korzystać z wydajnej kompresji H dwieście sześćdziesiąt cztery. Dodajmy do tego jeszcze dwa mikrofony zdolne nagrywać dźwięk stereo, pięcioelementowy szklany obiektyw Carl Zeiss, niezły autofokus i możliwość szybkiego udostępniania nagranych materiałów w serwisach społecznościowych. I już mamy kamerkę ideał. Nie da się nie zauważyć, że projekt Razera jest nietypowy. Wbudowany w kamerkę pierścień L E D pozwala doświetlić kadr i znacznie poprawić ekspozycję. Oferuje też możliwość płynnej regulacji natężenia światła. Co najważniejsze, pomysł na taką właśnie kamerkę podsunęli ponoć sami streamerzy. Ich głosy uwzględniono też przy jej projektowaniu. Dzięki temu poza pierścieniem doświetlającym mamy tu także szerokokątny obiektyw, dwie rozdzielczości do wyboru, siedemset dwadzieścia p przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę i tysiąc osiemdziesiąt p przy trzydziestu oraz całą masę parametrów do samodzielnego ustawienia w oprogramowaniu Razer Synapse.
A oto i Mercedes wśród kamerek do streamowania. Cena? Trzeba przyznać konkretna, ale w zamian otrzymujemy możliwość rejestrowania obrazu w rozdzielczości sięgającej aż cztery K. Co więcej, Logitech Brio cztery K Stream Edition potrafi przy tym korzystać z technologii RightLight trzy z H D R, by podnieść jakość nagrań przy słabszym oświetleniu. Oprócz tego mamy tu także regulowane pole widzenia od sześćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu stopni, pięciokrotne cyfrowe powiększenie, rozpoznawanie twarzy ze wsparciem Windows Hello, automatyczne ustawienie ostrości i opcję neutralizacji tła. Postarano się również o świetnej jakości dźwięk, stąd podwójne mikrofony wielokierunkowe z automatyczną redukcją zakłóceń. Wisienką na torcie dla każdego streamera jest zaś dołączona do zestawu dwunastomiesięczna licencja XSplit Premium. Jak widać, streamować może każdy, niezależnie od zasobności portfela. Wystarczą chęci, by coś pokazać. Dajcie znać w komentarzach, jak podobało Wam się nasze zestawienie. Może macie własne doświadczenia z kamerkami do streamowania, którymi chcielibyście się podzielić. A na razie mówimy Wam cześć, trzymajcie się i do zobaczenia przy okazji kolejnego zestawienia polecanych produktów.